Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dzisiaj materiał o Wordzie, ale nie będzie to takie całkowite podstawy, tylko dość ciekawa kwestia osadzania obiektów w tekście. Słuchajcie, załóżmy, że chcemy zrobić jakiś plan miasta, tak? Nawet niech to będzie tytuł. Bierzemy sobie opcję tytuł, ustawimy sobie na środku i pod spodem chcielibyśmy zamieścić obrazek, który namalujemy sobie w Paincie. Powiedzmy, że ten obrazek będzie wyglądał tak, to jest takie duże uproszczenie. Oczywiście wasz plan mógłby być dużo bardziej skomplikowany, ale ja mam taki prosty i chciałbym go umieścić tutaj w tekście. No oczywiście najprostszym sposobem na wykonanie tej czynności jest zapisanie tego obrazka. Ja go już mam zapisane na jakimś miejscu na dysku komputera i następnie wstawienie tutaj albo poprzez kartę wstawianie i obrazy, tak? Czyli na przykład ja mam tutaj pulpit i tutaj byłoby skrzyżowanie. Wstawiłem obraz, albo ewentualnie mógłbym też zrobić kopiuj wklej. Nowoczesne programy do edycji tekstu też tak zadziałają, czyli nie wiem, na pulpicie kliknąć kopiuj, a tu kliknąć wklej, działa. Ale to jest wstawianie obrazu takie bardzo standardowe i jeżeli nie potrzebujemy już nic z tym obrazem robić, to znaczy uznajemy go za gotowego, to moglibyśmy tak to właśnie zrobić. Ale słuchajcie, my byśmy chcieli dzisiaj zrobić rzecz podobną, ale trochę inaczej, a mianowicie chcielibyśmy osadzić nasz obrazek, czy inny obiekt, bo to nie musi być koniecznie obrazek z Painta, to mógłby być, nie wiem, kawałek arkusza kalkulacyjnego, jakiś wykres z tego arkusza kalkulacyjnego, czy jakaś inna część jakiejś tam aplikacji pod Windowsa, tak? Chcielibyśmy ją tutaj osadzić, czyli powiązać, wstawić do dokumentu tekstowego, ale jednocześnie powiązać z tą aplikacją, żebyśmy w każdej chwili mogli ten obrazek na przykład sobie zedytować, bo na razie trzymajmy się obrazka. Dobra, no to sobie, słuchajcie, użyjemy do tego opcji wklej specjalnie, tak? Czyli ja sobie najpierw to skopiuję, wy tego nie zobaczycie może, bo ja to w tym ekranie, ale skopiuję sobie ten mój słonecznik. Ja go tutaj mam. Teraz to słonecznik, tylko oczywiście skrzyżowanie. Wybiorę opcję normalnie kopiuj. Teraz tutaj oczywiście mógłbym dać wklej, tak jak wam mówiłem wcześniej. Wklej, no i to mi się wklei, ale to jest odpowiednik tego wstawiania, co przed chwilą. Natomiast jest jeszcze opcja, która się nazywa, słuchajcie, wklej specjalnie. Jeżeli skopiowałem mój obrazek, dam sobie wklej specjalnie, to mam tutaj opcję osadź jako obiekt. No ja nie wiem, dlaczego w tym moim Windowsie, w tym moim Wordzie pokazuje się, że to jest obiekt HTML. W starszych wersjach pamiętam, że to było najczęściej podpisane jako obiekt OLE.
albo ewentualnie obiekt graficzny, jeżeli to był obrazek. Natomiast tutaj on twierdzi, że to jest obiekt HTML, no ale dobrze. Wybieram tą opcję jako obiekt. No i mogę teraz zastosować dwa rodzaje osadzania. Pierwszy to taki, że chcę widzieć ten obrazek, tak? Za chwilę tak zrobimy. No i wtedy normalnie ten obrazek mi się w tekście pokaże, a jednocześnie będzie powiązany z aplikacją źródłową, czyli tą, która jest jakby domyślna dla tego obrazka, tak? Albo mogę wstawić tylko ikonę, to wtedy obrazka nie będę widział, ale obrazek i tak będzie osadzony i w każdej chwili będę mógł kliknąć w tę ikonę i ten obrazek, powiedzmy, wyświetlić. Spróbuję go wyświetlić jako obiekt, nie jako ikonę. No i obrazek mi się wstawił do mojego tekstu. No i teoretycznie nic się nie zmieniło, tak? Ale tylko teoretycznie, bo teraz jeżeli dwa razy kliknę w mój obrazek, to popatrzcie się, co się dzieje. Tutaj się zrobiły takie linie ukośne, ale jednocześnie tworzył mi się Paint. Teraz w tym Paincie mogę jakby ten obrazek zmieniać, tak? Czyli na przykład mogę sobie wziąć tutaj gumkę. Powiedzmy, że tej linii bym nie chciał tutaj widzieć. A tutaj jeszcze dodatkowo chciałbym napisać, że jest to rondo konstytucji. Przykład, tak? Dobra. Tak zrobimy. No i popatrzcie się, na moim planie miasta w dokumencie tekstowym no, te zmiany mi się naniosły, tak? Czyli w tym momencie, czekajcie, w tym momencie ten mój obiekt w tekście jest powiązany obiektem z programem Paint i jeżeli dwa razy w niego kliknę, otwiera mi się program Paint i mogę na przykład, słuchajcie, różne rzeczy tutaj zrobić, na przykład jeszcze, nie wiem, pokolorujmy. O, czarno to <laughs> kolory są. Jakiś brązowy asfalt, o, dobra. Czyli osadziliśmy obiekt w naszym tekście przy pomocy tak zwanego mechanizmu OLE. Mówiłem wam, że w starszych wersjach Office'a to się czasem nazywało obiekt OLE, tak? Czyli to jest takie powiązanie tego, co mamy wstawione do tekstu, z programem źródłowym, gdzie ten obraz został stworzony i gdzie go możemy edytować. Ale teraz powiem wam jedną ciekawostkę, mianowicie to sobie tutaj otworzyłem. To nie jest ten mój plik skrzyżowanie, który sobie wcześniej zapisałem w Paincie. Jeżeli kliknę normalnie na pulpicie mój plik skrzyżowanie, to w tej chwili otworzyła mi się aplikacja zdjęcia. Jak widzicie, to skrzyżowanie wcale nie jest zmienione, czyli jest takie, jak było na początku. Tak? Więc czym jest w takim razie to? Tak? Mianowicie ten obraz, który wstawiłem do tekstu z pliku skrzyżowanie, osadziłem go. On jest powiązany tylko z aplikacją Paint, natomiast nie z samym swoim plikiem źródłowym. To znaczy, jeżeli ja otworzę ten mój obiekt w Paincie i coś w nim zmienię, to nie zmieniam pliku źródłowego. Zmieniam jakby kopię tego pliku źródłowego, która wcześniej została wstawiona do Worda. Dobra, no i tak to, słuchajcie, mniej więcej działa. Możemy przy tej pomocy wstawiać na przykład to, co mówiłem wcześniej, arkusze Excela i to jest bardzo ciekawa rzecz, tak? Czyli na przykład możemy sobie stworzyć, może na szybkości byśmy sobie to pokazali, Excel, tak? Możemy sobie stworzyć w Excelu jakąś tabelkę. Dobra, tu może wezmę sobie, tworzę z jakiegoś szablonu coś, tak? Popatrzcie się, utworzyłem raport sprzedaży kwartalnej, tak? Z szablonu Excela, dajmy. Zapiszemy to sobie. Dobra. Gdzie to zapiszemy? Na pulpicie. A tak, kurczę, wykorzystam. Do końca tak zadziała. Dobra, następnie, słuchajcie, następnie ja to sobie tutaj wkleję. <clears throat> Dobra, kopiuj. Wstawić kursor w odpowiednim miejscu. Dam sobie tutaj specjalnie. Tak? I teraz widzimy, że mamy Microsoft Excel obiekt. Tak? Miałem ostrzeżenie przed takim działaniem. Dobra, wstawiło mi się, no ponieważ to było bardzo długie, to jak widzicie, trochę mi tu zajmuje. No i widzicie, teraz jak kliknąłem dwa razy, to stała się rzecz inna. Nie otworzył mi się Paint osobno, tylko otworzył mi się Excel w tej właśnie lokalizacji. Tak, oczywiście taki uproszczony, ale widzę komórki. No i na przykład mógłbym tutaj zmienić ramy na, zamiast na 4000, to bym sobie dał na 50 tysięcy. Popatrzcie się, jak automatycznie zmienił się też wykres. Tak? I w ten sposób mogę przy pomocy właśnie tego mechanizmu OLE i osadzania obiektów edytować obiekt Excela w Wordzie. Tak? No i to jest bardzo przydatne, bo jeżeli na przykład wstawilibyśmy sobie do Worda jakąś tabelkę, która nam coś obliczała i nagle coś się miało zmienić, nie musimy już iść do Excela, zmienić tego w Excelu, potem wstawić wykres jeszcze raz, tylko możemy sobie osadzić jakby nasze dane z wykresem, tak? I możemy, słuchajcie, potem już bezpośrednio w Wordzie te dane edytować. Tak? I znowu to nie jest jakby plik Excelowski, nie edytujemy w tym pliku excelowskim źródłowym, tylko w jego kopii, która znajduje się w naszym Wordzie. Dobra, no i słuchajcie, takie wstawianie obiektów no jest rzeczą bardzo ciekawą. Możemy też sobie, słuchajcie, wygenerować ten obiekt, tak? To znaczy on nie musi być z góry gotowy. Tak? Mogę na przykład sobie kliknąć tutaj wstawianie, obiekt, tak?
i na przykład sobie stworzyć jakiś obiekt. Czyli na przykład niech to będzie Open Document Text. Okay. Też mi się to otworzyło w Wordzie akurat. Więc to może nie jest dobry przykład. Wstawmy sobie obiekt. Niech to będzie bitmapowy, no to powinien właśnie Paint się otworzyć. O, widzicie? Tutaj mam Paint, mi od razu się otworzył. Mogę coś narysować i to mi się osadzi w moim tekście. No więc mechanizm osadzania jest dość ciekawym mechanizmem. Może, słuchajcie, być wykorzystywany w wielu zastosowaniach, tak? Jeżeli robimy coś, wstawiamy do Worda i wiemy, że możemy mieć potrzebę edycji tego, tak? Ale takiej edycji źródła jakby, tak? No to warto może to wtedy osadzić, a nie normalnie wkleić, ponieważ taki osadzony obiekt możemy łatwo w zasadzie z poziomu samego Worda edytować i w każdej chwili możemy coś na nim zmienić. Słuchajcie, ja wam tutaj pokazuję Worda, gdzie mam nawet jedną z nowszych wersji, w końcu się do jej dorobiłem, ale bardzo podobne rzeczy możemy zrobić również w dokumentach Google'a i mam wrażenie, że nawet tam to jest prostsze, pod warunkiem, że korzystamy właśnie z aplikacji Google'a, tak? Czyli powiązanie w dokumentach Google'a, stworzenie obiektu osadzonego na przykład z arkuszy Google'a czy z rysunków Google'a, no jest, wydaje mi się, nawet prostsze i działa, słuchajcie, też świetnie. Więc tak jak mówię, warto znać ten mechanizm osadzania obiektów i od czasu do czasu może się on nam przydać, możemy go wykorzystać. Dobra, słuchajcie, na dziś to tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. W kolejnych odcinkach o edytorze Word powiemy sobie też o takich dość skomplikowanych rzeczach, jeśli chodzi o edycję tekstów, a mianowicie będziemy sobie mówić, słuchajcie, o edytorach równań i będziemy sobie jeszcze mówić o zrzutach ekranu, tak, o wstawianiu zrzutów ekranu. Zresztą akurat w nowszych Wordach to jest dość proste, bo mamy ikonkę zrzut ekranu, w starszych było to trochę trudniejsze, ale czasem też potrzebujemy na przykład do dokumentu tekstowego wstawić to, co jest na naszym ekranie. Wtedy możemy to sobie zrzucić, ale to następnym razem. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.